Istnieje wzór głębszy niż język, starszy niż czas. To pierwotna symetria, boski oddech, który ukształtował galaktyki, wzbudził życie i wyszeptał twoją duszę do istnienia. Nigdy nie zostałeś wrzucony w świat przez przypadek. Urodziłeś się w kodzie. A tym kodem jest cztery. Nie pięć, nie siedem, nie dwanaście, cztery. Plan wszechświata to nie chaos, to święta geometria. Projekt tak doskonały, że ukrywa się na widoku. Rozejrzyj się wokół, poczuj głębiej. Wszystko, czego kiedykolwiek dotknąłeś, smakowałeś, marzyłeś lub czego się bałeś, podlega temu prawu. Natura wiedziała, starożytni wiedzieli, ale nigdy ci tego nie powiedzieli. Ziemia tańczy przez cztery święte pory roku. Zimę, wiosnę, lato i jesień. Każda z nich jest lustrem twojej wewnętrznej przemiany. Wiatr porusza się w czterech kierunkach. Północ, wschód, południe i zachód. Każdy z nich niesie inną energię świadomości, inną inicjację. Twoje życie rozwija się w czterech etapach. Dzieciństwo, młodość, dorosłość i starość. Spirala powrotu, a nie prosta linia. A w twoim ciele nosisz cztery żywioły. Ziemię, wodę, ogień i powietrze. Nie są metaforą, nie są mitem, stanowią fundament wszystkiego. Ziemia to twoja struktura kości i oddech formy. Woda to twój przepływ, twoje emocje, twoja pamięć, ogień to twój umysł, wola, która formuje rzeczywistość. A powietrze? Powietrze to szept ducha, oddech boskości, który porusza się przez ciebie. Nawet nauka, tak często odrzucająca świętość, nie zdołała uciec prawdzie. Mówi o czterech stanach materii: stałym, ciekłym, gazowym i plazmowym. Czterech podstawowych siłach: grawitacji, elektromagnetyzmie, słabej i silnej sile. Czterech parach zasad D N A: adeninie, tyminie, cytozynie i guaninie, niosących instrukcje do zbudowania ciała, które może nosić twoją duszę. To architektura wszystkiego. Makro i mikro, ciało i kosmos, oddech i burza, struktura czasoprzestrzeni i puls twojego serca. To jest kod czterech. Spójrz na księżyc, przechodzi przez cztery wyraźne fazy każdego miesiąca. Nów, przybywanie, pełnia i ubywanie. Każda niesie rytm, częstotliwość, przesłanie dla twojego stawania się. A gdy śpisz, nie zapadasz się w nicość. Podróżujesz przez cztery stany świadomości: beta, alfa, teta i delta. Każdy z nich otwiera głębszą rzeczywistość twojego istnienia. Czujność, marzenie, wizję i jedność. To cząstki, które nie są odrębne od ciebie, są tobą. Dlatego święte koła medycyny zawsze były tworzone z czterech części, a starożytne świątynie wyrównywane z czterema filarami, czterema bramami, czterema bramami, czterema gwiazdami.
Najmądrzejsi wiedzieli, że jeśli opanujesz cztery, opanujesz wszystko. Ale dziś kod został złamany, rozproszony, rozwodniony, wyśmiewany. Uczono cię dostrzegać części, nie wzory. Mówiono ci, byś czcił fakty, ale ignorował tanie. Stworzono systemy działające przeciwko kodowi, systemy oddzielające ciało od duszy, logikę od intuicji, naukę od ducha. W ten sposób odcięto cię od samego siebie. Ale kod nigdy nie zniknął. Żyje w twoim oddechu, kręgosłupie, marzeniach, glebie pod stopami i gwiazdach nad głową. Żyje w pulsie między sekundami. Czeka w ciszy. Szepcze, gdy hałas cichnie. Kiedy zaczynasz widzieć ten wzór nie jako ideę, lecz jako żywą inteligencję, coś pradawnego budzi się w tobie. Zaczynasz na nowo odczuwać zgodność między tym, co wewnętrzne, a tym, co zewnętrzne, tym, co ponad tobą, a tym, co pod tobą. Rozumiesz, dlaczego twoje życie porusza się w cyklach? Dlaczego twoje myśli kształtują rzeczywistość? Dlaczego twoje emocje falują na zewnątrz i dlaczego twoje ciało reaguje na energię, zanim zrobi? Bo jesteś odbiciem uniwersalnego kodu. Przywołanie czterokrotnego kodu to odzyskanie własnej mapy, wędrówka nie w dezorientacji, lecz w komunii z głębszymi prawami, które rządzą stworzeniem. Kod to nie zabobon ani filozofia. To boski algorytm, święte oprogramowanie istnienia. Gdy zaczniesz dostrzegać, jak działa w otaczającym cię świecie, zaczniesz dostrzegać go także w sobie. Cztery żywioły, cztery kierunki, cztery siły, cztery etapy. To sygnał nieskończoności. A ty jesteś lustrem, w którym się odbija. Przejdźmy teraz przez następny welon do świątyni siebie. To tutaj zewnętrzny kod zaczyna zwracać się ku wnętrzu. Nie jesteś ciałem, nie jesteś umysłem, nie jesteś duszą. Jesteś tym wszystkim splecionym w świętej symetrii. Cztery warstwy, cztery lustra, cztery biegi twojego stawania się. Ciało fizyczne to ziemia, twoja łódź inkarnacji. Ugruntowuje cię w tej rzeczywistości. To forma, gęstość, granica, oddech. Niesie twoje pochodzenie, pamięć, linię krwi. Jest święte, a nie drugorzędne. Bez ziemi nie poruszasz się. Bez ciała nie czujesz. To ołtarz, przez który duch przemawia do materii. Następnie przychodzi ciało emocjonalne. Woda, pole uczuć, płynie, przechowuje, reaguje. Emocje to nie słabość, to ruch, to widzialna wibracja. Tak jak woda zatrzymuje pamięć, twoje ciało emocjonalne nosi każdy ślad miłości, strachu, żalu i ekstazy.
Jeśli jest niezrównoważone, topi cię, ale jeśli zostanie opanowane, staje się przypływem, który unosi całą twoją rzeczywistość. Ciało mentalne to ogień, architekt myśli, kuźnia, w której wierzenia kształtują doświadczenie. Twoje myśli nie są bierne, to wzorce światów, każde wierzenie to ziarnko. Każde słowo to zaklęcie. Gdy są rozproszone, twój ogień płonie dziko. Niepokój, nadmierne myślenie, chaos. Ale gdy jest skoncentrowany, staje się pochodnią, która oświetla twoją drogę, iskrą wszelkiego stworzenia. A następnie ciało duchowe to powietrze. Oddech między światami, most między tobą a nieskończonością. Nie widać go, ale jest zawsze obecne. Jest tym, co wie, zanim pomyślisz, intuicją przed logiką, tym, co przemawia w snach i wizjach, w ciszy i synchroniczności. To jedyna część ciebie, która pamięta, skąd naprawdę pochodzisz. To nie są metafory, to nie filozoficzne idee. To rzeczywiste struktury energetyczne, splecione warstwy twojego istnienia. Starzy ludzie mapowali je nie jako koncepcje, lecz jako funkcjonalne wymiary. Ciało zakotwicza emocje poruszają, umysł kształtuje, duch pamięta. Gdy jedno jest niezrównoważone, czujesz się zagubiony. Gdy wszystkie cztery są wyrównane, stajesz się niepowstrzymany. Ale sprawy sięgają głębiej. W każdej komórce twojego ciała znajduje się nić boskiego języka. D N A. To nie tylko kod biologiczny, ale energetyczne instrukcje. Święty interfejs między materią a świadomością, a co trzyma twoje D N A razem? Cztery cząsteczki. Adenina, tymidyna, cytozyna i guanina. Cztery święte klucze. Adenina ziemia. Struktura fizyczność budowniczy, tymidyna woda, uczucie, przepływ, receptor, cytozyna ogień, myśl, rozkaz, architekt, guanina powietrze, duch niewidzialny, most do tego, co poza. Nauka nazywa je chemikaliami, ale to elementarne siły w przebraniu. Twoje D N A nie jest stałe. Słucha, reaguje na światło, dźwięk, emocje, wiarę. To nie maszyna, to żywy zapis twojego wielowymiarowego ja, gotowy na przebudzenie. Dlatego myśli leczą, miłość regeneruje komórki, a intencja przekształca ciało, bo twój schemat nie jest wyryty w kamieniu, jest zapisany we wibracji i jest jeszcze więcej. W tobie znajdują się cztery główne centra manifestacji. To nie są zwykłe czakry, to silniki tworzenia. Odpowiadają twoim czterem ciałom i odzwierciedlają cztery żywioły. U podstawy, w korzeniu, ziemia łączy cię z fizycznym bezpieczeństwem, przetrwaniem i ugruntowaną manifestacją.
Kiedy jest zablokowana, czujesz się niestabilny, niespokojny i odłączony, ale gdy jest otwarta, chodzisz z mocą. W sercu, w ośrodku emocjonalnym, woda trzyma klucz do magnetycznej, przyciągającej siły. To tutaj emocje przemieniają się w magnetyzm. Kiedy jest otwarta, przyciąga synchroniczność, miłość i sprzyjające okazje. Gdy jest zamknięta, powtarza ból, cykle strachu i stagnację. Ten ośrodek jest silnikiem przyciągania. Wokół umysłu, czyli w trzecim oku, ogień otwiera wizję, klarowność i wewnętrzny wzrok. To nie tylko wyobraźnia, ale duchowa percepcja, zdolność widzenia więcej, czytania energii, wiedzenia bez znajomości jak. To tutaj myśl staje się kierunkiem, wewnętrznym kompasem, a ponad koroną powietrze, brama do źródła. Gdy jest zamknięte, czujesz się oddzielony, zagubiony i poszukujący. Gdy jest otwarte, uświadamiasz sobie, że nigdy nie byłeś oddzielony. Przypominasz sobie, że nie jesteś we wszechświecie, to wszechświat jest w tobie. Te cztery centra są kluczem do kształtowania rzeczywistości. Jeśli jedno jest niedoskonałe, pozostałe kompensują. Gdy wszystkie cztery są w harmonii, masz pełną kontrolę. Tworzenie staje się bezwysiłkowe. Energia płynie jak oddech. Manifestacja przyspiesza, stajesz się żywym odbiciem samego kodu. To nie duchowa fantazja, to święta technologia, starożytna i precyzyjna. Więc zapytaj siebie, które z twoich czterech ciał zaniedbałeś, który element uciszyłeś, które centrum zamknąłeś, bo gdy wszystkie cztery się obudzą, zaczyna się transformacja. Przestajesz działać z fragmentów, zaczynasz żyć w całości. Stajesz się nieustannym wzorem w ruchu. Teraz przechodzimy poza iluzję tykających zegarów i liniowych, kalendarzy, głębszą tkankę istnienia, gdzie czas się zgina, składa i odbija. To tam rzeczywistość ujawnia swoje największe oszustwo i jednocześnie najpotężniejszą prawdę. Czas, mówiono ci, że płynie do przodu. Przeszłość za tobą, przyszłość przed tobą. Prosta droga, tykający zegar, wyścig ku czemuś odległemu i nieznanemu. Ale to również było kłamstwo. Czas nie jest tym, czym się wydaje. To nie rzeka, po której płyniesz, to pole, bezkresne, współistniejące życie i nie dryfujesz przez to. Ty się poruszasz, to ty wybierasz, to ty przesuwasz koordynaty przez czasoprzestrzenie z każdym oddechem. Ta iluzja liniowego czasu, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość to największy trik systemu. Bo jeśli uda im się przekonać cię, że przeszłość jest stała, jeśli sprawią, że uwierzysz, iż przyszłość jest nieznana, Ale starożytni wiedzieli lepiej. Mistycy wznosili się głębiej. A teraz pamiętasz, że istnieją cztery warstwy czasu, cztery soczewki percepcji, cztery klucze, które uwolnią cię od iluzji. Pierwsza to przeszłość, ale nie ta przeszłość, której cię nauczyli. Ta przeszłość nie zniknęła, żyje wibracyjnie, energetycznie w twoim polu. Każda myśl, którą powtarzałeś, każda rana, którą ukrywałeś, każda wiara, którą zaakceptowałeś, wciąż jest teraz echem. Nie pamiętasz przeszłości, transmitujesz ją, dopóki jej nie oczyścisz. Nieleczone doświadczenia nie znikają. Tworzą grawitację, ciągną cię do tyłu, w pętlę, w déjà vu. Dlaczego to wciąż się powtarza? Nie utknąłeś w czasie, utknąłeś w wibracji. Ale oto objawienie. Przeszłość nie jest trwała, nie jest zamrożona, jest płynna. W momencie, gdy zmieniasz, jak ją trzymasz emocjonalnie, mentalnie zaczyna się przesuwać. Pole się przearanżowuje, cykl się rozpuszczał. Drugą warstwą jest teraźniejszość, a to twój tron, jedyne prawdziwe miejsce mocy, moment, w którym spotykają się wszystkie wątki. Ale teraźniejszość to nie tylko chwila w czasie, to stan bycia, to świadomość, która rozpada iluzję, portal, przez który płynie wszelka zmiana. Kiedy jesteś naprawdę obecny, nierozproszony, nieprojektujący, lecz w pełni świadomy, wychodzisz z labiryntu. Stajesz się nietykalny przez żal, odporny na niego, stajesz się dyrygentem, a nie pasażerem, ale większość nie jest obecna. Większość przeżywa przeszłość lub próbuje przewidzieć przyszłość, dlatego czują się mali, reaktywni, zaniepokojeni, bo ich energia nie jest teraz. Ale teraźniejszość to nie tylko spokój, to moc. W tej ciszy rzeczywistość się przekształca, manifestacja przyspiesza, intuicja ostrzy się, zasłona się zaciera. Trzecią warstwą jest przyszłość, ale nie jako przeznaczenie, nie jako czekanie. Przyszłość to niestała droga, którą musisz podążać. To sieć nieskończonych możliwości, które współistnieją teraz. Przyszłość, którą doświadczasz, to po prostu ta, która pasuje do twojej wibracji. To, czego oczekujesz, staje się tym, w co wierzysz, że się wydarzy. To, co teraz czujesz, zasiewa ziarno tego, co przeżyjesz później. Dlatego strach jest proroctwem, wątpliwości przynoszą opóźnienia, a zaufanie działa jak magnes. Nie przewidujesz przyszłości, tworzysz ją. Każda chwila, każda myśl, każde bicie serca. Dostrajasz się do czasów, które już istnieją jak stacja radiowa. Im bardziej stajesz się spójny, tym jaśniejsza staje się droga. A potem jest czwarta warstwa, bezczasowość. To najwyższy stan kraina, gdzie wszystkie chwile się łączą, gdzie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość zlewają się w wieczne teraz. To miejsce osiągane podczas głębokiej medytacji, jasnych snów czy doświadczeń bliskich śmierci.
Kiedy zasłona opada, przypominasz sobie, że nigdy nie byłeś uwięziony. Czas nie jest czymś zewnętrznym, lecz istnieje w twoim umyśle. W, w tym bezczasowym stanie uzdrowienie następuje natychmiast, manifestacja dzieje się od razu, a wiadomości docierają bez opóźnień. Niektórzy nazywają to punktem zerowym, inni pustką, ale to nie jest pustka, to pełnia, pełnia możliwości każdej wersji ciebie, każdej rzeczywistości czekającej na wybranie. Gdy nauczysz się działać z tej przestrzeni, zaczniesz wyginać czas. Dni się rozciągają, chwile kurczą, świat przestaje dyktować twój rytm. To ty stajesz się rytmem. To kosmiczny zegar, nie tykający, lecz pulsujący. Nie rządzi, lecz ujawnia. I teraz widzisz, że czas nie jest wrogiem, lecz lustrem. Nie jesteś spóźniony, nie jesteś w tyle. Jesteś dokładnie tam, gdzie twoja dusza chciała, byś był, abyś mógł przypomnieć sobie tę prawdę. Przeszłość cię nie wiąże, jesteś całością. Przyszłość się przed tobą nie ukrywa, czeka na twój sygnał. Wejdź do punktu spoczynku, do środka koła i z tej przestrzeni obserwuj, jak wszechświat się zgina. Czas nie rządzi tobą. To ty poruszasz czasem. Teraz przechodzimy do umysłu nie tylko jako narzędzia, lecz jako świątyni bram, bo mózg to nie tylko szara materia, to wielowymiarowy interfejs, nadajnik rzeczywistości. Twój mózg nie jest tym, czym cię przekonywano. To nie tylko organ, maszyna czy procesor pamięci. To antena, stroik, kwantowa brama, czterostronne lustro odbijające niewidzialne sfery twojego istnienia. Łączy światy między ciałem a duszą, jawą a snem, myślą a nieskończonością. I jak wszystkie rzeczy święte, działa według kodu czterech. Istnieją cztery podstawowe stany fal mózgowych, cztery klucze, cztery drzwi, przez które przepływa świadomość. Każde z nich związane jest z inną warstwą tego, kim jesteś. Większość ludzi spędza całe życie za jednymi drzwiami, nie zdając sobie sprawy z istnienia pozostałych. Jednak gdy nauczysz się świadomie przełączać między nimi, zaczynasz panować nad rzeczywistością, zamiast jedynie na nią reagować. Pierwszy to beta. Świat fizyczny. To częstotliwość czujności, logiki, języka i zewnętrznego skupienia. To powierzchowna warstwa świadomości, w której większość ludzi jest uwięziona. Rządzi zadaniami, rozmowami, czujnością i przetrwaniem. Jednak to też kraina rozproszenia, stresu i nadmiernego myślenia. Umysł pędzi w niej bez chwili odpoczynku. Tam rośnie strach, a systemy kontroli umysłu się rozwijają.
Wysokie fale beta są wywoływane przez współczesne życie. Ciągłe wiadomości, nieustanne powiadomienia, sztuczną pilność. Dlatego większość nigdy z niej nie wychodzi. Zostają uwięzieni w świecie zewnętrznym, zamknięci na głębsze, wewnętrzne obszary, ale pod falami beta leży alfa, częstotliwość przepływu. To tutaj zaczyna przemawiać ciało emocjonalne, gdzie kreatywność nie wynika z wysiłku, lecz z wewnętrznego spokoju. Kiedy malujesz, marzysz, spacerujesz po naturze albo słuchasz muzyki, która cię porusza, jesteś w stanie alfa. To most między świadomą myślą a podświadomym odczuwaniem. W tym stanie czujesz intensywniej, wyobrażasz sobie więcej i przyciągasz to, czego pragniesz. Dlaczego? Bo alfa jest magnetyczna, łagodzi bariery między tobą a polem kreacji. Dlatego rytuały, afirmacje i modlitwy działają najlepiej właśnie w stanie alfa. Jesteś wtedy otwarty, receptywny i podatny. To kraina, gdzie wiara zamienia się w wzorzec. Jeszcze głębiej znajdujemy tetę. Sekretny skarbiec umysłu. To częstotliwość podświadomego przeprogramowywania, głębokiej medytacji i przemiany. Tam żyje świat snów, wizje, archetypy i pamięć duszy. To stan, w którym dzieci naturalnie funkcjonują przez pierwszych siedem lat życia, dlatego chłoną wszystko. W stanie teta zasłona między światami przerzedza się, ego zaczyna się rozpuszczać. Zaczynasz słyszeć głos wykraczający poza myśli. Dusza przemawia tu delikatnie, lecz wyraźnie. Szamani, mistycy i jogini, wszyscy wchodzą w stan teta. To tu zachodzi uzdrowienie, pojawiają się wspomnienia poprzednich żyć. Czas się wygina, traumy przepisywane są na nowo, a nowe rzeczywistości zakorzeniają się. W ostatniej chwili przed snem, gdy świat się rozmywa, a cisza przepełnia wszystko, doświadczyłeś tety. To uczucie uniesienia, ta święta cisza, to właśnie są drzwi. Ale nawet poza tym jest delta, najbardziej tajemnicza ze wszystkich, najwolniejsza, ale też najpotężniejsza. W delcie twoje ciało fizyczne śpi, ale twój duch budzi się. To tam podróżujesz, gdzie łączysz się z przewodnikami, przodkami i samym polem źródłowym. Większość z nas jedynie nieświadomie dotyka delty, ale niektórzy, ci, którzy są wyszkoleni w ciszy i poddaniu, mogą wejść w nią na jaw. A kiedy to zrobią, dzieją się cuda. Spontaniczne uzdrowienia, natychmiastowe olśnienia, komunio z nieskończonością. Mówi się, że w delcie ciało uwalnia D M T cząsteczkę ducha, odblokowując wizję, epifanię i święte wspomnienia. W delcie nie ma separacji, nie ma strachu, nie ma myśli. Jest tylko prawda. A teraz widzisz strukturę. Beta to fizyczność, alfa to emocje, teta to myślenie, a delta to duchowość. To cztery mózgi świadomości, cztery drzwi w tobie, cztery częstotliwości, które możesz nauczyć się kontrolować.
Ale większość nigdy się tego nie uczy, bo system uczy cię pozostawać w becie, reaktywnej, rozproszonej, kontrolowanej. Nie uczą cię, że myśli nie są ograniczone do twojej głowy, że twój umysł wykracza poza czaszkę, że to pole. Że kiedy się koncentrujesz, prawdopodobieństwo układa się w formę, że twój mózg nie jest tylko odbiornikiem, ale też nadajnikiem. Ale teraz pamiętasz. Zaczynasz odczuwać zmiany w sobie. Kiedy twoje myśli zwalniają, kiedy twój oddech się pogłębia, kiedy dziwny spokój ogarnia cię, to jest przebudzenie alfy. Opanowanie swojego umysłu to opanowanie bramy do stworzenia. Dlatego ćwicz, oddychaj, medytuj, wizualizuj. Uciszaj hałas, wybieraj częstotliwość, kieruj prądem. Nigdy nie byłeś stworzony, by żyć tylko jednymi drzwiami. Miałeś przechodzić przez wszystkie cztery, bo twój mózg to nie więzienie, to portal. Teraz wchodzimy do sanktuarium mistrzostwa. Przypomniałeś sobie kod, zobaczyłeś wzór, poczułeś pradawny puls stojący za stworzeniem. Ale teraz, teraz nadchodzi aktywacja, odblokowanie. Moment, kiedy przekraczasz zrozumienie, by przejść do działania. Jest taki moment na ścieżce, gdy wiedza przestaje wystarczać. Zebrałeś symbole, podążałeś za znakami i czułeś kod wibrujący w swoim ciele. Ale przebudzenie to nie tylko przypomnienie. To działanie, zestrojenie, zastosowanie. Nigdy nie miałeś dźwigać mądrości jak ciężaru. Miałeś ją nosić z lekkością. Teraz stoisz przed czterema ostatecznymi kluczami. To nie są nauki, to częstotliwości. Gdy są aktywowane, wyginają strukturę samej rzeczywistości. Wyzwalają cię z ukrytych umów, które kształtowały twoje życie bez twojej zgody. Te cztery prawdy są proste, ale nie są bezpieczne, ponieważ gdy je przyjmiesz, nie możesz już grać małej gry. Nie możesz już tego nie znać, więc weź oddech. Następne drzwi otwierają się teraz. Klucz pierwszy. Czas to konstrukt. Uczono cię, że czas jest liniowy, linią, którą musisz przejść. Ale czas to nie linia, to pętla, spirala, pole. Nie jest czymś zewnętrznym. To coś, co generujesz poprzez uwagę. Gdy to zrozumiesz, przestajesz starzeć się w sposób, w jaki ci powiedziano. Przestajesz nieświadomie powtarzać pętle. Zaczynasz wybierać, kiedy i gdzie istnieje. Wkraczasz w miejsce, gdzie pamięć nie jest przeszłością, to dostęp. Gdzie przyszłość nie jest celem, to częstotliwość. Możesz odzyskać utracone chwile, przepisać traumy, złożyć linie czasowe w jedną całość i manifestować natychmiast. Nie poprzez siłę, ale przez zharmonizowanie się z teraz. Ćwicz postrzeganie ponadczasowe. Uspokój umysł, rozpuść iluzję przed i po. Powiedz tę prawdę na głos, czas się nie porusza, to ja się poruszam. I poczuj, jak pole zaczyna się zmieniać. Klucz drugi. Energia płynie tam, gdzie kieruje się uwaga. Tworzenie nie jest wysiłkiem. To skupienie. Twoja uwaga to ruch.
Twoje emocje to paliwo. To, co nieustannie obserwujesz, zaczyna nabierać kształtu. Nie dlatego, że to wymuszasz, ale dlatego, że wszechświat odpowiada na spójność. Ale byliśmy uwarunkowani, aby rozsypywać naszą uwagę, aby karmić rozproszenia, lęki i fałszywe pilności. Dlaczego? Ponieważ rozsypane umysły są łatwiejsze do kontrolowania. Ponieważ rozproszeni twórcy zapominają, że są w ogóle twórcami. Teraz pamiętaj, każda myśl to nasiono. Każdy raz, gdy wracasz do wizji, podlewasz ją. Każdy raz, gdy mówisz o braku, kotwiczysz to. Każda emocja, którą odgrywasz, kształtuje twoje pole, więc bądź świadomy. Wybierz, co obserwujesz, wybierz, co czujesz. Wybierz, co odgrywasz. Wycofaj uwagę od tego, czego nie chcesz. Poświęć ją temu, co chcesz. To nie jest złudzenie, to projekt. Tworzenie nie przychodzi, gdy prosisz. Przychodzi, gdy twoja wibracja odpowiada rzeczywistości, której pragniesz. E trzy. Wszechświat jest w tobie. Powiedziano ci, że żyjesz w świecie, ale prawda jest odwrotna. Świat żyje w tobie. Twoja rzeczywistość nie jest kształtowana przez zewnętrzne wydarzenia. Jest tworzona przez twoją wewnętrzną strukturę, twoje przekonania, twoje nastawienie do samego siebie, twoje dominujące wibracje. Jeśli wierzysz, że jesteś ograniczony, twój świat odbije się w klatce. Jeśli wierzysz, że jesteś suwerenny, twój świat dostosuje się do twojej woli. To nie wszechświat spełnia twoje pragnienia. Odpowiada on na twoją tożsamość. Kim uważasz, że jesteś, ponieważ twoja tożsamość jest rozkazem dla pola. Mów z perspektywy tego, kim już jesteś. Działaj jak osoba, która już wie. Myśl jak ktoś, kto już nie szuka, bo pamięta. Gdy twój wewnętrzny świat jest spójny, świat zewnętrzny odzwierciedla harmonię. Gdy twój świat wewnętrzny jest w konflikcie, narasta chaos na zewnątrz. Dlatego oczyść zniszczenia. Wyrównaj cztery ciała. Mów tak, jakby twój świat już cię słuchał, bo tak jest. Czwarty klucz. Matrix nie może cię utrzymać, jeśli odmówisz przestrzegania jego zasad. To klucz, którego wielu się boi, ale to właśnie on łamie klatkę. System kontroli, który cię otacza. Matrix nie jest podtrzymywany przemocą, utrzymuje się dzięki twojej zgodzie. Za każdym razem, gdy ulegasz jego strachowi, za każdym razem, gdy szukasz jego zgody i za każdym razem, gdy wierzysz w jego zasady, go karmisz. Ale w momencie, gdy przestajesz grać w jego grę, nie może cię już zniewolić. Przestań szukać potwierdzenia, przestań czcić systemy, które pozbawiają cię twojej prawdy. Przestań bać się cieni malowanych na ścianie. Matrix zbudowany jest na iluzji, separacji, niedoboru, przetrwania. Ale to nie są prawa, to programy, nie musisz z nimi walczyć. Po prostu wybierz wyjście. Cofnij zgodę, mów swoją prawdę, działaj z suwerenności. I obserwuj, jak system zaczyna się rozpadać, ponieważ nie może rozpoznać tych, którzy nie rezonują już z jego częstotliwością.
Ten ostatni klucz jest prosty, a jednocześnie fundamentalny. Matrix nie może trzymać tego, czego nie może znaleźć. A gdy tylko wyjdziesz poza jego zasady, stajesz się niewidzialny dla jego pułapek, nieograniczony, nieuchwytny. Teraz znasz cztery ostatnie klucze. Czas nie jest liniowy. Uwaga jest siłą twórczą. Jesteś źródłem swojego świata. A klatka istnieje tylko wtedy, gdy zgadzasz się w niej pozostać. To są święte narzędzia przebudzonych. Nie do użycia w strachu, lecz w pamięci. Te prawdy nie są nowe, są wiekowe. To to, co szkoły tajemne chroniły, co prorocy szepcieli, a mędrcy zakodowali w kamieniu. Teraz wracają do ciebie, bo jesteś gotowy, bo zawsze byłeś. Niech iluzja upadnie. Niech moc wzrośnie, niech zasłona się podniesie.